Jedno zdanie Elona Muska wrzucone na Xa i znów wróciło to samo pytanie. Czym właściwie jest dziś Tesla? Producentem samochodów, spółką technologiczną, a może firmą SaaS? W takim przebraniu motoryzacji. Z jednej strony mamy spowolnienie przecież w elektrykach, mamy presję cenową od Chińczyków i malejące marże, ale z drugiej mamy autonomię, roboty humanoidalne i teraz jeszcze model subskrypcyjny, który zmieni sposób, w jaki Tesla będzie zarabiać pieniądze na tej motoryzacji. I właśnie tu zaczyna się problem wielu z Was, wielu inwestorów. Próbujecie dalej wyceniać i rozumieć Teslę tak, jakby była Toyotą, a prawda leży gdzie indziej. Tesla nie jest spółką od sprzedaży aut. Tesla zaczyna być platformą, która monetyzuje software, monetyzuje dane i monetyzuje autonomię. W tym materiale chcę Wam pokazać, dlaczego segment elektryków nie jest dziś historią wzrostu dla Tesli, tylko finansowym kręgosłupem Tesli. Po co Musk przechodzi w ogóle na subskrypcję Full Self-Driving i dlaczego rynek ignoruje kompletnie logikę SaaSów oraz jak robotaxi i roboty humanoidalne zmieniają profil tej spółki. To nie jest odcinek o tym, czy Tesla jest droga czy tania. To jest odcinek o tym, czy rynek w ogóle wie, co próbuje w Tesli wyceniać. Zapraszam. A partnerem tego odcinka jest eFaktor, firma, dzięki której każdy biznes, jaki tylko prowadzicie, może szybko odzyskać płynność. Jak prowadzicie firmę i wystawiacie faktury z terminem płatności, to eFaktor może zmienić je na gotówkę od tak. Nawet 24 godziny i to do 15 milionów złotych dla każdej branży i bez zbędnej biurokracji. Szybko, prosto, efektywnie. Wejdźcie sobie na efaktor.com.pl, link jest w opisie i sami zobaczcie, jak to działa. Ha, i proszę bardzo. I co? Nie testujcie mnie na drugi raz. Ktoś sobie napisał, że drukarką może i da się zrobić dużo, ale nie da się nic wbić albo przybić. No proszę bardzo, da się. Nie ma z tym żadnego problemu. Drukarki HP Smart Tank 750 od partnera technologicznego tego kanału, czyli HP, z kodem CYMCYK15 15% taniej. Link w opisie. Kupujcie drukarki. Pomalują, pogruntują, powbijają. Czasem nawet coś wydrukują. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy premium DNA, podobnie jak już ponad 4700 innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już ponad 100 tysięcy waszych subskrypcji. To dla nas wszystkich wiele w zespole znaczy. Kolejny krok to milion, więc nie czekajcie, tylko kliknijcie suba i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Jeśli ktoś próbuje wyceniać Teslę, jak wycenia się Toyotę, Volkswagena czy Forda, to już na starcie przegrał.
A loser!
Klasyczna spółka motoryzacyjna to biznes o niskiej marży, ogromnych nakładach kapitałowych i cyklicznym popycie. Rynek patrzy tam głównie na wolumeny sprzedaży, na stabilność, na dywidendy, na marże operacyjne. Wzrost jest ograniczony, potencjał zaskoczenia jest niewielki, dlatego te spółki handlują się przy relatywnie niskich mnożnikach i nikt się nimi specjalnie nie ekscytuje. A Tesla? Tesla do tej układanki totalnie nie pasuje. Ale nie dlatego, że sprzedaje inne samochody, tylko dlatego, że jej segment elektryków nie pełni tej samej roli, co segment aut w klasycznych koncernach motoryzacyjnych. Jeszcze kilka lat temu to elektryki były historią wzrostu w Tesli. Dynamiczny przyrost sprzedaży, nowe fabryki, szybkie zwiększanie skali. To się skończyło. To nie jest żadna tajemnica. Głównym przeciwnikiem jest tu chińska konkurencja, która zaczęła walczyć o swój kawałek tortu i w ubiegłym roku nawet BYD prześcignął Teslę pod kątem globalnych wolumenów dostaw. Rynek EV wszedł w fazę, w której konkurencja cenowa rośnie, a marże są pod presją i Tesla nie jest tu wyjątkiem. Mimo tego nadal sprzedaje setki tysięcy aut kwartalnie, ma najlepiej sprzedający się model elektryczny na świecie, ma globalną skalę, ma sprawny łańcuch dostaw, ma dodatnie przepływy i rekordową jak na sektor motoryzacyjny marżę. Ale tak czy inaczej, EV jako sektor przestał być ekscytującą opowieścią o przyszłości i wzroście. Zaczyna być w miarę przewidywalnym, powtarzalnym biznesem, który pozwala firmie generować gotówkę. I w tym momencie wielu naprawdę inwestorów popełnia kolosalny błąd interpretacyjny. Patrzą na wolniejszy wzrost sprzedaży elektryków i mówią:
Tesla się skończyła.
tymczasem z perspektywy modelu biznesowego dzieje się coś totalnie odwrotnego. Segment EV przestał być paliwem wzrostu. Stał się finansowym kręgosłupem spółki. Taki też jest jego cel. To on ma generować gotówkę, ma finansować badania, rozwój i eksperymenty, które w innych firmach wymagałyby ciągłej emisji akcji, pozyskiwania pieniędzy od inwestorów. Samochody elektryczne w Tesli nie są dziś odpowiedzią na pytanie, ile spółka urośnie. One odpowiadają na kompletnie inne pytanie. Skąd biorą się pieniądze na szukanie źródła wzrostu? I kiedy to zrozumiemy, dużo łatwiej jest przejść do kolejnego kroku i zobaczyć, dlaczego rynek dużo bardziej interesuje się full self-driving, autonomią, robotami i softwarem niż kolejnym po prostu raportem o sprzedaży modelu Y. Skoro samochody elektryczne są dziś finansowym fundamentem Tesli, no to naturalnym kolejnym pytaniem jest to, co na tym fundamencie ma wyrosnąć. I w tym miejscu pojawia się na początku FSD. Full Self-Driving. Produkt, który z perspektywy rynku elektryków wygląda jak dodatek, ale z perspektywy modelu biznesowego jest próbą przejścia ze sprzedaży hardware'u, samochodów, do sprzedaży software'u, czyli oprogramowania. FSD nie jest dziś autonomią w pełnym jeszcze znaczeniu tego słowa. To jest zaawansowany system wspomagania kierowcy, ale dalej wymaga stałego nadzoru kierowcy.
To oczywiście głównie element też oczekiwań na pewne zgody regulacyjne, no ale tak to wygląda. Cena na dziś za taki zestaw FSD to około 8000 dolarów z góry. Za coś, co formalnie jeszcze nie jest w pełni autonomiczne. Tesla sprzedawała tu wizję przyszłości, ale oczekiwała za nią pieniędzy teraz, tu i teraz natychmiast. A teraz, od lutego, przechodzi na model subskrypcyjny. I to ma szansę fundamentalnie zmienić dynamikę adopcji FSD. Zamiast jednorazowej decyzji po stronie klienta, która jest obarczona sporym ryzykiem i dużym przede wszystkim kosztem jednorazowym, 8000 dolarów, klient dostaje opcję miesięczną. Psychologicznie to jest ogromna różnica. Zamiast 8000 dolarów jednorazowej opłaty, klient zapłaci 99 dolców miesięcznie. Przetestuje sobie, najwyżej anuluje, wróci za pół roku, jak Elon ogłosi, że coś naprawili, albo coś ulepszyli, albo są nowe zgody regulacyjne. Wtedy to nie jest decyzja inwestycyjna, jak w przypadku wydatku 8000 dolarów od razu. To jest decyzja konsumencka. Subskrypcja ma potencjał bardzo znacząco poprawić adopcję całego systemu FSD. Nawet jeśli sam produkt technicznie nie zmieni się z dnia na dzień, a nie zostanie zaakceptowany regulacyjnie z dnia na dzień, to może zwiększyć jego adopcję. I jest to szczególnie istotne, gdy spojrzymy na liczby. Według wypowiedzi z ostatniej konferencji wynikowej Muska, płatna baza użytkowników FSD to około 12% floty całej Tesli. Niewiele. Dokładnie dlatego rezygnacja z płatności z góry jest sprytna, no bo może skłonić sporo z pozostałych 88% do chociaż przetestowania FSD za 99 dolarów. Wielu z nich zostanie na dłużej, a lifetime value takiego klienta jest dużo wyższy niż 8000 dolarów. I z perspektywy przepływów pieniężnych model subskrypcyjny zmienia więcej niż tylko tempo adopcji usługi. Do tej pory Tesla pobierała jednorazową dużą wpłatę za FSD od każdego nowego klienta. To była atrakcyjna opcja, dopóki adopcja szybko rosła i kolejni klienci wykupowali FSD. Ale kiedy adopcja zwalnia, no to ujawnia się mankament takiego rozwiązania. Pieniądze zarabiasz w końcu raz i koniec. A od teraz każdy nowy klient korzystający z FSD będzie zasilał spółkę regularnymi przepływami pieniężnymi. I takie rozwiązanie sprawia, że nawet jeśli adopcja spowolni, albo nawet całkiem się zatrzyma, to gotówka i tak będzie płynąć strumieniem od klienta. Zwłaszcza od tego, który już podpiął usługę. Niższy próg wejścia, przyspieszona adopcja to jest jak ostry dopalacz dla przepływów operacyjnych. I ten dopalacz sprawi, że generacja gotówki w Tesli stanie się bardziej powtarzalna, bardziej przewidywalna. A z takim modelem zdecydowanie łatwiej planować inwestycje, różne prace badawczo-rozwojowe, realizować nowe projekty, które pochłaniają pieniądze. To jest też model, który zawsze, zawsze uzyska w wycenie na rynku wyższe mnożniki. A tymczasem Tesla ma co finansować. Kolejne projekty to robotaksówki, roboty humanoidalne Optimus. Oni mają na co wydawać pieniądze. W tym miejscu też dochodzimy sobie do wniosku, przynajmniej wy powinniście do niego dojść, że Tesla przestaje być klasycznym sprzedawcą samochodów.
Tesla zmienia się w dostawcę software'u w modelu SaaS. Z perspektywy miesięcznej subskrypcji za FSD Tesla bardziej będzie przypominała Netflixa z jego miesięczną subskrypcją na dostęp do platformy niż Toyotę. To nie jest spółka motoryzacyjna. To jest spółka, która sprzedaje szereg innych usług i synergii za pomocą samochodów. Model SaaSowy jest naprawdę fenomenalny dla firmy. Dla zasadniczo każdej firmy. Z perspektywy przepływów pieniężnych i generowania gotówki to jest fenomenalny model. No bo przestajesz się zastanawiać, czy pieniądze przyjdą w ogóle, bo wiesz, kiedy przyjdą. Zazwyczaj odpowiedź brzmi w przyszłym miesiącu. Z podpiętych subskrypcji i abonamentów. A teraz mały taki reality check. Tesla rozwiązuje sobie ten problem subskrypcjami FSD. Ale tysiące normalnych firm, które pewnie wy też prowadzicie, nie mogą tak łatwo przejść sobie z biznesem na modele SaaSowe. Te biznesy sprzedają, wystawiają faktury, a potem przez 2 miesiące tak sobie wewnętrznie prowadzą ze sobą dialog, który w głowie brzmi: przecież zapłacą, nie? Zapłacą. Chyba zapłacą. Zapłacili już? Kiedyś zapłacą. I w tym właśnie miejscu wchodzi cały na biało eFaktor, partner tego materiału. eFaktor. Całe na biało, to już mówiłem. W każdym razie eFaktor zmienia faktury z terminem płatności na gotówkę nawet 24 godziny i to do 15 milionów złotych, więc robi jedną bardzo prostą rzecz. Zamienia te kiedyś zapłacą. No nie no, kiedyś zapłacą. Na
No i super, pieniążki na koncie.
bez dzwonienia do kontrahentów, bez nerwowego sprawdzenia konta, bez finansowania cudzej płynności z własnej kieszeni.
Stachu?
Tesla robi SaaS na autonomii pojazdów, a eFaktor robi w sumie wszystkim coś ala taki SaaS w rzeczywistości, jak tylko chcą. Mechanizm jest przecież ten sam. Szybciej zmieniacie sprzedaż na gotówkę i możecie zająć się rozwojem biznesu, a nie księgową medytacją nad terminem płatności. Link w opisie. Sprawdźcie to sami, jak tylko prowadzicie jakiś biznes. A my, dobra, wracamy do Tesli, bo u Muska ta zabawa w przewidywalny cashflow dopiero się rozkręca. Skoro FSD wchodzi w model subskrypcyjny, to w praktyce Tesla mówi jedną rzecz rynkowi. FSD to nie jest gadżet do samochodu. To jest platforma, którą będziemy rozwijać i monetyzować przez lata albo nawet dekady. I tu naturalnie przechodzimy z tematu software w aucie do tematu autonomii jako opcji strategicznej. Autonomiczna jazda nie jest dziś binarna. To nie jest przełącznik 0 albo 1. Najbardziej realistyczny scenariusz na najbliższe lata to jest stopniowe dokładanie kolejnych sytuacji drogowych, kolejnych miejsc, gdzie faktycznie system jest w stanie przejąć większą część pracy kierowcy przy jednoczesnym utrzymaniu nadzoru przez kierowcę. To brzmi mniej efektownie niż wizja auta bez kierownicy. Jasne. Ale no, tak na początku będzie. I z perspektywy biznesu to i tak może być game changer. Tesla ma dwie rzeczy, które w tym wyścigu są wyjątkowo cenne. Pierwsza to dane, bo im więcej aut jeździ na drogach, tym więcej sytuacji drogowych system widzi, tym szybciej można go uczyć i tym lepiej można go poprawiać. A druga To skala wdrożenia. Tesla nie buduje technologii w laboratorium, tylko wypuszcza kolejne wersje do ogromnej bazy aut i zbiera informację zwrotną w realnym świecie. To jest podejście, które ma oczywiście jakieś ryzyka regulacyjne i wizerunkowe, bo czasem coś nie zadziała, ale ma też przewagę w tempie iteracji. I obecnie klienci Tesli, którzy korzystają z FSD, są trochę jak beta testerzy. Tylko oni jeszcze za te beta testy dodatkowo zapłacili. Jest jeszcze trzecia rzecz. Bardziej nudna, ale kluczowa. Architektura kosztów. Gdy sprzedajesz tylko samochód, to jesteś w biznesie, gdzie każda dodatkowa jednostka wymaga produkcji, logistyki, serwisu, kapitału. Kiedy zaczniesz sprzedawać autonomię jako usługę software'ową, wchodzisz w logikę software'u. Każdy kolejny klient dokłada przychód, ale koszty pojedynczego klienta więcej rosną dużo wolniej, bo FSD to jest jeden system, a nie kolejny fizyczny produkt, który trzeba wyprodukować w fabryce dla każdego klienta osobno. To jest asymetria, którą inwestorzy muszą spróbować wycenić, bo Tesla nie musi wygrać świata pełną autonomią, żeby to miało sens finansowy. Wystarczy częściowa autonomizacja, która pozwoli znacznie podnieść wartość produktu w oczach klienta i zwiększyć gotowość do płacenia comiesięcznego abonamentu. A do tego w tle istnieją jeszcze kolejne opcje, które działają na wyobraźnię. Przynajmniej powinny. Scenariusz sieci autonomicznych przejazdów. Nie jako obietnica na konkretną datę, tylko jako potencjalny nowy model biznesowy. Jeśli firma, która ma miliony aut w terenie, jest w stanie sprawić, że część z tych aut zacznie generować przychód nie tylko ze sprzedaży, ale też z ich użytkowania na co dzień, no to przestajemy patrzeć na Teslę jak na producenta aut jeszcze bardziej. Zaczynamy patrzeć tym razem jak na operatora platformy transportowej. Tesla najpierw sprzedawała samochody, teraz zaczyna sprzedawać oprogramowanie jako usługę w subskrypcji. W przyszłości dzięki rozwijaniu tej autonomii może zacząć generować przychód z platformy tysięcy autonomicznych taksówek, gdzie sama będzie mieć pełną kontrolę nad fizycznym samochodem, jak i nad jego oprogramowaniem. Mam wrażenie naprawdę, że masa osób nie potrafi na tyle rozszerzyć głowy, żeby zrozumieć potencjału tych wzajemnych synergii, jakie tu zachodzą. Samochody sprzedają się do klientów indywidualnych, ale jednocześnie mogą być wykorzystywane jako flota taksi. Klienci płacą regularnie za full self-driving, a jednocześnie mimowolnie zbierają dane, żeby ten full self-driving rozwijać i ulepszać. Ulepszony full self-driving przybliża z kolei Teslę do robotaksówek, które mogą zacząć generować kolejny strumień przychodów. Tego typu synergii naprawdę można doszukać się jeszcze więcej.
Tego typu.
To jest tylko kilka przykładów, które chcę wam pokazać, które doskonale pokazuje, jak zazębia się ten cały ekosystem. I to jest sedno wszystkiego. To jest sedno wyceny Tesli. Inwestorzy nie dyskontują dzisiaj tego, ile Tesli sprzeda się w następnym kwartale. Nikogo to nie obchodzi. Wszyscy mają to w dupie. Dyskontują to, że autonomia, nawet częściowa, przesuwa firmę w stronę modelu, w którym przychód jest powtarzalny, a marża wyższa.
A skala rośnie szybciej niż koszty. I to nie jest pewnik. Jasne, nigdzie nie ma pewników. To jest opcja, ale to jest opcja o bardzo nierównym profilu ryzyka i potencjale zysku. I do tego autonomia samych pojazdów to nie jest koniec tego, co Tesla ma w swoim harmonogramie na przyszłość. Bo co tak naprawdę robi system autonomicznej jazdy? Odbiera sygnały ze świata, interpretuje je, przewiduje, co się wydarzy za chwilę i podejmuje decyzję, jak zareagować. To jest problem percepcji, planowania i sterowania w realnym środowisku. Zmieńcie sobie samochód na robota humanoidalnego. Środowisko dalej jest realne, dalej jest chaotyczne. Dalej macie kamery, dalej macie czujniki. Dalej musicie rozpoznać obiekty, zrozumieć kontekst, wykonać działanie. Różnica polega tylko na tym, że zamiast skrętu kierownicą jest ruch dłonią, a zamiast pedału hamulca jest utrzymanie równowagi i chwytanie rzeczy. Dlatego przejście z jazdy autonomicznej do Optimusa jest dla Tesli bardzo logiczne, bo to jest podobny problem do rozwiązania. I ta sama filozofia. Uczyć system na danych z rzeczywistości, szybko iterować, budować produkt tak, żeby skala wdrożenia była częścią przewagi. W praktyce Tesla próbuje zrobić z robotem to samo, co zrobiła z samochodem. A dlaczego rynek w ogóle bierze to pod uwagę, skoro obiektywnie Optimus nie jest produktem na jutro? Już nawet bliżej Tesli do full self-driving albo bliżej Tesli do robotaksówek? Bo potencjał wzrostu tu jest nieproporcjonalny do obecnych kosztów projektu. Humanoidalny robot nie musi od razu zastąpić człowieka w każdym zadaniu. Znowu wystarczy, że zacznie wykonywać kilka prostych, powtarzalnych czynności, nawet w kontrolowanym środowisku, w magazynach, na produkcji, w logistyce wewnętrznej, w pracach serwisowych, w przenoszeniu, w sortowaniu. To są miejsca, gdzie liczy się powtarzalność, a nie kreatywność. Jeśli to zadziała, choćby częściowo, to Tesla dostaje dostęp do rosnącego rynku, który dopiero zbliża się do prawdziwej fazy wzrostu i zgodnie z prognozami może sięgnąć wartość nawet 200 miliardów dolarów w połowie przyszłej dekady i dopiero wtedy zacznie rosnąć. I Tesla ma szansę stać się liderem tego rynku. A dla porównania firma obecnie generuje około 95 miliardów dolarów przychodu. I wydaje się, że to nie jest tak olbrzymi rynek w skali Tesli, ale rok 2035 to ma być dopiero preludium do tego, co czeka branżę robotyki humanoidalnej w kolejnych latach. Morgan Stanley szacuje tu, że prawdziwa faza boomu na humanoidy przyjdzie dopiero w latach 40. i zgodnie z wizją, którą ma Morgan Stanley, dopiero wtedy rynek eksploduje. I to ma sens logiczny, no bo w pierwszej kolejności humanoidy będą dystrybuowane dla przemysłu. Jako pełnoprawny produkt konsumencki, to one pojawią się dopiero wtedy, kiedy rynek B2B będzie przynajmniej w jakimś stopniu nasycony. Tylko że w przeciwieństwie do pojazdów elektrycznych, to nie jest rynek, gdzie konkuruje się ceną i efektywnością fabryki. To jest rynek, gdzie największą przewagą jest software, sterowanie i zdolność do uczenia się na danych. I dokładnie to Tesla i tak rozwija przez FSD i robotaksówki. Optimus jest jednym z powodów, dla których nie da się wyceniać Tesli jak zwykłej spółki motoryzacyjnej. W klasycznym producencie aut Nie ma scenariusza na stole, w którym ta sama firma wchodzi na rynek automatyzacji pracy fizycznej i skaluje to globalnie. Nie ma czegoś takiego. Nikt inny w motoryzacji nie ma scenariusza, gdzie istnieje szansa obcięcia w firmie kosztów operacyjnych o kilkadziesiąt procent. No bo gdzie pójdą na start funkcjonalne Optimusy? Przecież nie na sprzedaż, tylko do fabryk Tesli, żeby produkcja aut była jeszcze tańsza i jeszcze szybsza. I efektem będzie realna szansa na walkę cenową z Chińczykami, tylko z tą różnicą, że obniżająca ceny Tesla wtedy dalej będzie miała dodatnie marże. A wojna cenowa to łatwiejszy dostęp do Tesli dla ludzi, gdzie Musk będzie zarabiał na relatywnie tanim, ale bardzo powtarzalnym abonamencie FSD. Wszystkie te kropki, mimo że wyglądają chaotycznie, to jest naprawdę jedna wielka, chyba największa w historii synergia biznesowa. Dlaczego większość komentatorów nawet nie próbuje tego zrozumieć? No bo to wymaga zmiany mentalnego modelu. Trzeba przestać myśleć o robocie jako gadżecie, a zacząć myśleć jako pełnoprawnej platformie technologicznej. Takie projekty mają to do siebie, że przez długi czas są jedynie kosztem i obietnicą, a dopiero później widać, że były inwestycją w jakąś lepszą biznesową przyszłość. I oczywiście nic tutaj nie oznacza, że sukces jest gwarantowany. Roboty humanoidalne to jest jeden z trudniejszych problemów inżynieryjnych, ale w wycenie nie chodzi o pewność, chodzi o prawdopodobieństwo. Jeśli projekt się nie uda, Tesla zostaje z biznesem EV, softwarem w autach i robotaksówkami. Ale jak się uda, choćby w części, to otwiera się zupełnie nowy rozdział, którego większość ludzi nawet nie chce policzyć. No bo łatwiej jest wzruszyć ramionami i powiedzieć o tym, jakie to duże jest cena do zysku dla Tesli. Już mi się naprawdę oczy przewracają, jak po raz kolejny słyszę, jaka to droga jest Tesla i ola Boga, bo 200 to cena do zysku. Do tych wszystkich, którzy tylko tak potrafią spojrzeć na wycenę spółki, licząc cenę do zysku, mam dla was radę. Po pierwsze, nie selekcjonujcie spółek samodzielnie, kupcie ETF, lepiej na tym wyjdziecie. Po drugie, obejrzyjcie film, dlaczego nie umiecie wyceniać spółek technologicznych i zdradzę wam też jeden szczegół, co jest nie tak z wyceną ceny do zysku dla Tesli. Ta spółka ma dziś śmiesznie niską marżę, jak na możliwości, a jeszcze kilka lat temu generowała straty. To nie jest docelowy poziom marżowości dla tej spółki, która ma potencjał być liderem w branży robotaksówek i robotyki humanoidalnej i software'u. Więc jeśli chcecie tak wyceniać Teslę, to równie dobrze możecie założyć, że nie generują na zysku. Wtedy nie da się policzyć ceny do zysku. Będzie prościej, nie będzie wam to spędzało snu z powiek. Więc czym, moi drodzy, jest dziś Tesla? Nie jest ani klasyczną spółką motoryzacyjną, nie jest typowym startupem technologicznym, nie jest typową spółką SaaS. Jest hybrydą, a rynek właśnie tą hybrydowość próbuje wyceniać. Z jednej strony mamy dojrzały biznes, sprzedaż samochodów elektrycznych nawet w trudniejszym otoczeniu rynkowym, która generuje realną gotówkę i może finansować badania i rozwój przyszłościowych projektów. To są stałe przepływy, które zapewniają firmie stabilność. Z drugiej strony mamy transformację. Transformację na modelu SaaS, gdzie spółka przestaje monetyzować jedynie samochody, ale zaczyna też monetyzować oprogramowanie w tych samochodach, a to poprawia powtarzalność przychodów i powtarzalność przepływów. I z trzeciej strony mamy część, która zachowuje się jak startup technologiczny. Rozwój autonomii, robo taxi, sztuczna inteligencja, humanoidalne roboty, projekty o wysokim ryzyku, długim horyzoncie i potencjalnie wykładniczym wzroście przychodów. W normalnych warunkach takie inicjatywy oznaczałyby straty operacyjne, regularne emisje akcji, żeby finansować ten rozwój. A tutaj tego nie ma. Tym Tesla różni się od większości startupów i firm grających o przyszłość. Ona nie musi co kilka kwartałów wracać na rynek po nowy kapitał. Ona nie musi liczyć, na ile jeszcze kwartałów wystarczy jej pieniędzy, zanim zbankrutuje. Gotówka z segmentu EV pozwala finansować najbardziej ryzykowne projekty z własnego biznesu operacyjnego. I to fundamentalnie zmienia profil ryzyka dla całej spółki. Dlatego mówienie o Tesli jako przewartościowanym producencie samochodów jest intelektualnie upośledzone. Startupy nie mają dodatnich przepływów pieniężnych. Startupy nie finansują badań z własnej sprzedaży na masową skalę, a Tesla może. Traktowanie Tesli jak zwykłego producenta aut kompletnie ignoruje fakt, że duża część wydatków to są inwestycje w technologie, które nie mają odpowiednika w klasycznej motoryzacji. I rynek widzi tę konstrukcję bardzo wyraźnie. Stabilny biznes generujący gotówkę plus portfel przeróżnych opcji biznesowych na przyszłość. To jest miks, którego nie da się wycenić tradycyjnymi metodami. Ale to jest miks, który tłumaczy, dlaczego Tesla handluje się ze sporą premią. Nie dlatego, że inwestorzy są naiwni i głupi, tylko dlatego, że spółka łączy coś, co rzadko występuje razem. Względne bezpieczeństwo finansowe dziś i potencjał wykładniczego wzrostu jutro. Ta hybrydowość sprawia, że Tesla nie mieści się w żadnej prostej kategorii. Nie jest SaaS-em, nie jest firmą motoryzacyjną, nie jest typowym startupem. Jest platformą technologiczną, która przypadkiem sprzedaje samochody. A te samochody generują gotówkę, dzięki której można finansować najbardziej ambitne projekty bez proszenia rynku o kolejną rundę kapitału. Śmiech z wyceny Tesli rzadko wynika z jakiejkolwiek analizy. Dużo częściej wynika z emocji. Najłatwiej porównać ją do producentów samochodów, bo robi samochody i uznać, że coś się nie zgadza. Do tego dochodzi Musk, który polaryzuje rynek do granic możliwości, więc najprościej wtedy powiedzieć, że to on odpowiada za tą napompowaną wycenę Tesli. I w efekcie zamiast dyskusji o opcjach technologicznych, o asymetrii potencjału tych opcji, o synergiach modelu biznesowego, pojawiają się memy, hasła o bańce. Robić sobie jaja zawsze łatwiej niż coś policzyć. Zwłaszcza coś, co nie mieści się w klasycznym wzorcu. A jeśli jesteście ciekawi, moi drodzy, jaki potencjał drzemie w Tesli i dlaczego, ja naprawdę dużo tej Tesli w portfelu mam i chcecie być na bieżąco z jej wynikami finansowymi, z tymi opcjami biznesowymi, o których mówiłem, to zachęcam do sprawdzenia wersji premium portalu DNA, z której to regularnie korzysta już ponad 4700 innych inwestorów. Jeśli chcecie mieć jeszcze bardziej bieżący wgląd na to, co naprawdę ważne na rynkach, nie czekajcie z dołączeniem. Tam wszyscy dostają codziennie niemalże różne analizy, przemyślenia o rynkach, gospodarce, o spółkach. Ode mnie i całego naszego zespołu DNA, a także mają możliwość obserwowania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad 6,5 miliona złotych. Duże pieniądze, duże emocji, ale gwarantuję, że dają jeszcze więcej nauki, a więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium dnarynków.pl. Link jest oczywiście w opisie tego nagrania. W tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.